Teraz czeka je Bitwa Unikrona. Wymarsz! Uwaga minikony. chcę się przedstawić. Jestem Piorunus, wasz nowy dowódca. Mam dobre wieści. Dzięki waszym wysiłkom statek jest gotów. Możemy lecieć na Cybertron. Piorunus ma Na Nabierze wprawy. Brak mu doświadczenia. Nic z tego. Inaczej wybierajcie. Możecie pomóc nam w walce z Decepticonami. Możecie też zostać na ziemi. Tracisz panowanie nad sytuacją. Spokój. Nie musicie decydować od razu. Zastanówcie się. Najważniejsze, że jesteśmy po jednej stronie barykady, ale mętnik. Piorunusowi brak doświadczenia. Minikony nie wiedzą, czy lecą, czy nie. A my? Chcesz zostać minikonem? Po prostu nie zamierzam zostawać w tyle. Też chcę lecieć. Litości obwodniku? Zaczekaj. Nie. Musisz tu zostać. Ty mówisz? Coś takiego. Czekaj, może się przesłyszałem. Cześć, tato, cześć, mamo. Miałeś nie pracować przy stole. Wybacz. Zebrałeś informacje o nowej komecie? Nawet w laboratorium nikt nic nie wie. Dziwne. Zostaw komety naukowcom. Skup się na szkole, zamiast ganiać niewiadomoski. Jesteś taki sam jak ojciec. Idę, nie chcę się spóźnić. A ty dokąd, posprzątaj po sobie? Dzisiaj przychodzą goście. Tato, chciałeś kiedyś polecieć w kosmos? Kiedyś, dawno temu. Idę. O, Twój Twój ojciec tryskał życiem, a teraz patrzy tylko w kosmos i pracuje. Kończ śniadanie, czeka na mnie mnóstwo spraw. Tankowanie zakończone. Ładuję baterie, natężenie 3800 i rośnie. Zapasowe 8600. Ogniwa paliwowe do ładowni. Pośpiesz się, Fred. Torba z batonikami jest ciężka. A wziąłeś ubrania? Kąpielówki, piżamkę i slipy. Lecimy na Cybertron, a ty bierzesz tylko żarcie i gadki. Nie możemy was zabrać. Żarty. Chcemy Wam pomóc. Bez nas nie dacie rady. To nie jest gra wideo. Decepticony stanowią realne zagrożenie. Litości. Całymi godzinami szukałem czystych gatek. Jak zamierzacie nam pomóc? Umiemy piec ser i polerować pancerze albo zamiatać. Nic z tego. Szczerze mówiąc, na pokładzie, tylko byście przeszkadzali. Przykro mi. Chyba rozumiecie. Wracaj do pracy. Szkoda, chłopaków. Rozumiem alarmusa. Chciałbym zobaczyć, Cyberto. Nie ma szans. Rodzice i tak by nas nie puścili. Masz rację. Lećcie z nami. Kiedy wreszcie dotrzemy na Cybertron? Żeby otworzyć pole Warp, musimy opuścić w strefę przyciągania Ziemi. Nie tłumacz się. Lecimy z maksymalnym przyspieszeniem. Co powiedziałem? Róż te krypę! Po co Megatron tak się gorączkuje? Przecież zniszczył Optimusa. Utrata rywala jest bolesna. Rozumiem go. Wolne żarty. Mamo? Tato? O co chodzi? Która godzina? Muszę z tobą porozmawiać. Mów. Co się dzieje? Z tobą też mam. Chociaż nie wiem, czy mi uwierzycie. W czym rzecz? Pamiętacie tę kometę? To robota decepticonów. Decepticony są złe. Przyleciały z cybertronu po minikony, żeby megatron mógł zapanować nad wszechświatem. Rozumiecie? Zaprzyjaźniliśmy się z dobrymi autobotami, które bronią minikonów. Ale decepticony zdobyły najpotężniejszą broń w kosmosie działo Hydra. Wczorajszy wybuch to nie kometa. Muszę lecieć na Cybertron, by im pomóc. Nie zawracaj nam głowy fantastyką naukową. Uwierzcie mi, nie zmyślam. Idź spać. Czułem, że mi nie uwierzycie. Nie mogę ich winić. To dość niewiarygodne. Gdyby zobaczyli autoboty, zrozumieliby mnie. Zresztą na statku tylko bym przeszkadzał. Hmm. Wydajność silnika spadła poniżej 60%. Statek wroga. Rad, pomóż nam. To tylko koszmar. Obudziłem cię? Mogę wejść? Twój pokój wygląda jak po trzęsieniu ziemi. Tyle tu śmieci, że trzeba je odgarniać szuflą. Opowiedz mi o tej tajnej bazie. Skąd wiedziałeś? Ja w Twoim wieku też taką miałem. Biegałem tam oglądać gwiazdy. Rodzice byli niezadowoleni, a ja godzinami siedziałem przy teleskopie. Miałem swój własny mały świat. Trudno mi uwierzyć w Twoją historię, ale czuję, że Ty w to wierzysz. Dlatego mam pytanie. Zależy Ci, żeby dotrzeć na ten Cybertron? Tak myślałem, ale teraz. Co? Nie wiem, czy im się przyda. Wiesz, nad czym pracujemy w ośrodku? Analizujecie fale radiowe z kosmosu. Tak mówiłeś. Nie chodzi tylko o to. Wszechświat jest ogromny, a my próbujemy zajrzeć w każdy za Marzyłem, by na własne oczy ujrzeć kosmos. Oczywiście, kiedy miałem tyle lat, co ty. Wydawało się, jakbym co noc odkrywał coś nowego. Teraz pozostały mi tylko wspomnienia. Puszczałem wodze fantazji zgłębiając świat nieskończonych możliwości. Nie rezygnuj z marzeń. Niepokoimy się o Ciebie, ale czuję, że podejmiesz właściwą decyzję, Czasem trzeba usłuchać nie tylko rozsądku, lecz także serca. Wiem, że możemy ci zaufać. Dzięki. Obiecaj mi tylko jedno. Że kiedyś do nas wrócisz. Spoko! Idę spać już prawie ranek. Ta to. Tato. Dzięki. Jesteś super. Carlos, wstałeś? Co tak długo? Rusz się! Po co ci plecak w sobotę? Zrobię wszystko, by pomóc autobotom. A ty? Jestem spakowany. Znowu razem. Rad wyszedł do szkoły wyjątkowo wcześnie. Mówił coś? Pewnie miał dodatkowe zajęcia. Waży stony. Pomogę ci. Wybierasz się dokądś? Nareszcie nadajemy na tych samych falach. Lecimy w kosmos. W drodze.

100%. 100%. Dzięki. Na pokład i startujemy. Czekajcie. Lecimy z wami. Nic z tego. Ta misja jest zbyt niebezpieczna. Uznaliśmy, że musimy walczyć u waszego boku, by ocalić naszą planetę. Będziemy się opiekowali minikonami. Dotrwamy do końca i zwyciężymy. Rozumiem. To jak? Super. Jednak musicie zostać. Żarty. Przykro mi. Hmm? Co się dzieje? Radar, paliwo, temperatura, łodziwo, dane astronawigacyjne, wysokościomierz. Co się z wami dzieje? Co one wyprawiają? Co jest? Domagam się wyjaśnień. Minikony zajmują mosty. Przez te pajacyki w życiu nie wystartujemy. Dobra, przepraszam za pajacyki. Powiedziałem, że nie zabierzemy dzieci, a minikony oszalały. No to koniec. Co teraz, się? Nie wiem. Ludzie lecą z nami. Ludzie z nami. One mówią. Minikony nie umieją mówić. Zabiorę dzieci w bezpieczne miejsce. Minikony gotowe się zbuntować. Skoro nie umiemy dopilnować dzieci, to jak obronimy wszechświat? Racja. Musisz zapanować nad sytuacją. Co teraz, kapitanie? Nie wiem. Dobra. Zmieniłem zdanie. Dzieci lecą z nami. Tylko przestań gwizdać. Lecimy! Naprawdę lecimy! Coś podobnego. Postępujemy słusznie? Rozumiem cię, ale Optimus też by się zgodził. To nie fair. Zaczekajcie na nas! I co teraz? Nie mam wyboru. Gotowi do startu. Otwieram zabory. Co robisz? Piszę do rodziców. Szefie, mm -hmm. musi pan to zobaczyć jakiś tekst do pana. Wydrukuj. Otworzyć śluzę. Do roboty. Nareszcie wracamy do domu. Systemy w gotowości. Bracie, znaczy dowódco. Ruszamy! Wychodzimy na powierzchnię. Czyżby o tym próbował powiedzieć mi? Rad? Puszczamy ziemską grawitację. Ale super! Niesamowite. Nie sądziłem, że tego doczekam. Myślałem, że śnię. Rozpoczynała się nowa przygoda i nowa walka. Wykryłem statek opuszczający orbitę Ziemi. Zbliża się. Co za prędkość. Na ekran. Hmm? To statek autobotów. Trzymali go na ziemi? Pewnie mają silnik Mach 2600 Warp. Dolecą na Cybertron pierwsi. Podstępne żelaźniaki. Co teraz? Zignorujemy ich. Opracowanie wersji polskiej Artur Nowak. Czytał Radosław Popłonikowski.